Witamy Państwa serdecznie w Energy Gaz Polska. Chcielibyśmy Państwu zaprezentować jazdę testową Audi A6 z silnikiem 2,7 litra. Jest to oczywiście silnik turbo doładowany nawet dwoma sprężarkami. Tutaj o mocy fabrycznej 250 koni, ale z tego co wiemy, klient planuje znaczne tutaj podniesienie mocy. Została zamontowana instalacja gazowa tutaj KME NEVO na dwóch reduktorach AC250 i na wtryskiwaczach IT+, więc taki zestaw, który spokojnie obsłuży tutaj mocy nawet rzędu 400 koni mechanicznych. Jeżeli chodzi o spalanie tego auta, auto pali nam około 18 litrów benzyny przy takiej normalnej jeździe w cyklu miejskim. Gazu będzie spalało około 20 litrów, co zapewni oszczędności na poziomie 500 zł na 1000 km. Tutaj oczywiście w przypadku bardziej dynamicznej jazdy no, te oszczędności będą jeszcze większe. Jeżeli chodzi o dynamikę, tutaj możemy pokazać teraz zegary. Będziemy mieli chwilkę, żeby przyspieszyć tym autem. Dynamika i moc auta oczywiście są w pełni zachowane również na gazie. Jak widzieliście Państwo, auto oczywiście przyspiesza tutaj nieźle, bo jest to sześciocylindrowy silnik turbo doładowany. Proszę się nie zrażać tutaj znaczkiem check engine, nie wynika on z nieprawidłowej pracy tutaj instalacji gazowej, więc nie jest to w ogóle <laughs> związane z gazem, ale check faktycznie się świeci, na co Państwo bardzo zwracają uwagę w filmach. Tutaj akurat jest związany z innym elementem. Jeżeli chodzi o zbiornik, w bagażniku został zamontowany 55-litrowy zbiornik. On jest oczywiście tankowany w 80%, więc do dyspozycji mamy 44 litry gazu, co pozwoli nam na tutaj zasięg auta na poziomie 220 km, oczywiście w takim trybie miejskim. W trasie on będzie znacznie większy, nawet około 300-350 km, więc już naprawdę niezły wynik. Jeżeli chodzi o same koszta, koszt montażu takiej instalacji to jest 4300 zł, oczywiście na dwóch reduktorach z tymi już bardzo wydajnymi wtryskiwaczami, a zwrot kosztów następuje przy takich oszczędnościach po około 8000 km, więc wynik jest rekordowo szybki. Tak naprawdę jak ktoś jeszcze podniesie tutaj moc, będzie jeździł bardziej dynamicznie, to te oszczędności jeszcze będą większe, no i zwrot kosztów montażu nastąpi jeszcze szybciej, więc w takich autach bardzo się opłaca montować instalacje gazowe, dlatego oczywiście zapraszamy Państwa serdecznie do skorzystania z usług naszej firmy. Dziękuję.